Historia, którą chcielibyśmy Państwu opowiedzieć, ma swój początek na ulicy Żelaznej w Białymstoku. To tutaj znaleziono ciało zamordowanego Jarosława W. Policjanci po trzydziestu latach rozwiązali w końcu tą sprawę.
Zdarzenie miało miejsce w maju tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego roku. Nieopodal ulicy Żelaznej w pobliskich zaroślach zostały znalezione zwłoki mężczyzny. Sekcja wykazała, że przyczyną jego śmierci były odniesione obrażenia, w tym w szczególności rana kłuta w obrębie brzucha. Śledztwo zainicjowane po odnalezieniu tego ciała trwało blisko rok. Nie doprowadziło ono do ustalenia sprawcy tego czynu, w związku z powyższym zostało umorzone wobec niewykrycia sprawcy.
W jaki sposób się pani dowiedziała o tej tragedii?
Miałam osiem lat. Dowiedziałam się, podsłuchując y, rozmowę mego wujka z moją babcią, która przebywała ze mną na podwórku, pilnowała mnie. Usłyszałam tylko to, że tata nie żyje.
Dwa miesiące po zabójstwie na ulicy Żelaznej on dokonał drugiego zabójstwa?
To drugie zabójstwo, za które podejrzany był skazany, istotnie miało miejsce około dwóch miesięcy po tym czynie, którego dotyczy przedmiotowe śledztwo. Było to zabójstwo młodej kobiety. Za to przestępstwo orzeczono wobec niego karę dwunastu lat pozbawienia wolności. Zakończył on jej odbywanie w dwa tysiące czwartym roku.
To mniej więcej w tym miejscu doszło do zatrzymania Mirosława D. Było kilka minut po godzinie piętnastej, kiedy mężczyzna wychodził z pracy. To wtedy do akcji wkroczyli policjanci z białostockiego archiwum X.
W chwili zatrzymania był bardzo zaskoczony. On nie spodziewał się tego, że przyjdą po niego policjanci właśnie w momencie, kiedy będzie wychodził z pracy. No, muszę podkreślić to, że minęło trzydzieści lat od tego czasu. Na pewno podejrzewał, że już nikt w tym momencie nie dojdzie do tego, że to on jest odpowiedzialny za dokonanie tej zbrodni. Jednak najnowsze zdobycze nauki pozwalają takie zbrodnie wyjaśniać. No i w tej sytuacji żaden z przestępców nie może czuć się bezkarny.
Jeśli chodzi o zagrożenie karą tego czynu, to z uwagi na pewne zaszłości procesowe, a w szczególności dotyczące zmiany przepisów, to w praktyce Maksymalnym zagrożeniem ustawowym za ten czyn popełniony w dziewięćdziesiątym drugim roku jest kara dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności. W tamtym czasie kodeks karny nie przewidywał jeszcze kary dożywotniego pozbawienia wolności. Formalnie obowiązywała kara śmierci, która jednak już od kilku lat wcześniej nie była, nie była wykonywana.
Czy pani w ogóle przychodziło do głowy, że ta sprawa zostanie rozwiązana, że sprawca zostanie zatrzymany?
Yy, Po, poczułam, poczułam taką ulgę i taką ciekawość, że dlaczego to zrobił, jaki był powód, że musiał coś takiego po prostu zrobić, że musiało do tego dojść.